Cześć, witamy Was w szóstym odcinku z Plaskacza. Dzisiaj już wracamy do naszego standardowego scenariusza, tak to nazwijmy, czyli najpierw omawiamy najważniejsze wiadomości z ostatniego tygodnia, a później przechodzimy do głównego tematu. Z nami jest Żelek, Kati, Danteweli, Metzen, siema!
Yo!
No cześć.
Witam.
Zatem zacznijmy. Na początek Kingdom of Amalur i jego, a w zasadzie problemy studia 38 Studios, tak się nazywa deweloper, które stworzyło omawianą grę. Praktycznie jest na skraju bankructwa, to wszystko się rozleciało. Gra okazała się nierentowna na zasadzie takiej, czyli nie osiągnęła wymaganego pułapu finansowego, żeby się zwróciły koszta produkcji. No i w zasadzie można się zapytać, czy jest sens inwestować w nową markę na rynku gier wideo, jak myślicie, skoro spotkało takie coś twórców Kingdom of Amalur?
Dobrze, w takim razie wprowadzanie nowej marki ma jak najbardziej sens, dlatego że po pierwsze stare marki się przejadają, po drugie gracze potrzebują czegoś nowego, po trzecie jest masa świeżych, fajnych pomysłów. Problem jest taki, że to potrzebuje finansowania, to bardzo konkretnego.
I dużej promocji chyba, nie?
Kingdom of Amalur tego nie miało.
Znaczy ja bym się właśnie na tym skupił, że nie tyle finansowania, bo Amalur miało finansowanie od EA,
Dlatego wyszła kupa.
Tak.
tylko że EA w ogóle kompletnie olało jakąkolwiek kampanię reklamową i o tej grze właściwie zaczęliśmy słyszeć, jak ona już była gotowa.
Ogólnie problem był z tym, że no, tak jak Żelek mówi, promocji zero. No i w zasadzie pojawiły się recenzje, ludzie przeczytali, aha, takie coś jest, fajnie. No, przyjęli to na porządku dziennym i olali. No, w międzyczasie wszyscy czekali na Risena 2, prawda?
Ja myślę, że oni się trochę obudzili z ręką w nocniku, bo to było coś takiego, że zapowiedzieli grę, potem nastała długa, długa cisza i na jakieś chyba miesiąc czy dwa przed premierą raptem zaczęli po prostu zasuwać trailer za trailerem, nie?
Znaczy,
No, dokładnie.
Ale już było za późno.
Ta gra chyba w ogóle nie ma promocji, bo ja nadal nie wiem, o jakiej grze mówimy.
problem jest... Kurwa.
Serio.
A, no widzisz, no to jest idealny właśnie przykład.
Podeślijcie mi jakiegoś linka albo coś.
Ale prawda jest taka, że gra też w złym momencie trafiła, tak? Bo ona wylądowała jakoś po Skyrimie niedługo i przed Mass Effectem trójką, więc fani RPG już jakby mieli przesyt gatunku w tym momencie.
A,
Nie, no, tutaj problemem jest to, że wiesz, kiedy by ta gra nie wylądowała, mogła być bardzo fajna, ale no jednak się nie obroniła samym gameplayem. Gdyby była uber zajebista, to ludzie by grali i by się sprzedała.
Nie, właśnie o to chodzi, że ona się nie sprzedała, bo ludzie nawet nie wiedzieli, co to jest, bo gra jest, no okej jest, no jest okej, po prostu jest dobra i jest okej.
dokładnie.
No Kerlik ją recenzował i się zdziwił, że de facto gra, o której nikt nic nie wie, jest bardzo fajna. Tak samo jak twoje ulubione Beyond Good and Evil też się sprzedało marnie, bo też promocja nie była zbyt duża i gra przeszła bez echa, a naprawdę była dobra, nie?
Nie no, tak, ale sam powiedziałeś to właśnie, że gra była w porządku, okej, bardzo fajna, chociaż nikt o niej nie słyszał. Natomiast prawda jest taka, że no nie była jakaś mega przełomowa. Minecraft przebił się, mimo iż jest wizualną kupą, ale pomysł był jakiś.
Dobra, <laughs> nie zahaczajmy o temat Minecrafta.
Unikamy go.
<laughs> Przejdźmy dalej.
Tak.
Battlefield 3 i konta premium, czy coś takiego. Ja nie siedzę za bardzo w temacie, dlatego oddam głos Żelkowi, bo on tam popyka sobie
Znaczy, z tego co w tej chwili wiadomo, to całe Battlefield Premium szumne to jest taki zwykły Season Pass. Tylko że będzie obejmował też PC, to znaczy tam nie ma żadnych dodatkowych statystyk, bo statystyki już są z tego co wiem w Battlelogu. Natomiast no to będzie coś takiego, że płacimy tam bodajże 200 zł około, no i otrzymujemy wszystkie DLC, których ma być 4 albo 5 w zależności od wersji, bo podobno jest jakieś tam jeszcze jedno niezapowiedziane. No a że zakładając, że Electronic Arts sprzedaje te DLC po 50 zeta za sztukę, no to gdyby było ich 5, to by się opłacało. No i to jest właściwie wszystko, co można powiedzieć o tym.
A tam wchodzi... A wchodzi w to te dedyki, serwery, czy nie? Ten Season Pass.
Jakie dedyki? Nie, no serwery trzeba sobie wykupywać od zaufanych prowajderów, tak?
No wiesz. Osobno. No dobra.
W Polsce jest coś takiego jak G4G, to jest chyba jedyny ten, który ma prawo w ogóle na całą Polskę.
No dobra, no ale... No dobra. Ale to będzie na PC czy na konsolę też, bo ja tak trochę nie w temacie jestem.
Na konsole i na PC-ty.
No, to na konsoli są dedyki.
Na wszystko.
Chyba. Są?
To może na konsoli są dedyki, nie wiem.
Wiesz co, chyba są, bo coś tam właśnie było zamieszanie przy premierze, że wielki hype, że jedna z nielicznych gier, która będzie tam wspierać dedyki na konsolach.
No są. No.
Na PC-tach na pewno nie ma, no.
No ale ogólnie jest to zabawna sytuacja, że patrz, kupujesz grę, no powiedzmy na konsolę, na PlayStation 3, dajmy, że 200 zł, kupujesz Battlefielda 3 i teraz wydajesz drugie tyle na konto premium, czyli de facto mógłbyś za to mieć dwie gry. A kupujesz grę, powiedzmy, niby pełną i jeszcze jakieś popierdółki, żeby czuć się fajnym, że coś jeszcze dostaniesz.
No tak.
No jaki to ma sens w ogóle?
To znaczy, wiesz co, to nie ma sensu z tego powodu nawet nie, że kupujesz popierdółki, bo tak naprawdę my nie wiemy, czy to będzie popierdółkami, no. Ten pierwszy DLC do Battlefielda trójki, no moim zdaniem nie było jakąś straszną popierdółką. No może 50 zł to cena przesadzona trochę, ale dla mnie w ogóle kretyńską ideą jest kupowanie tego wszystkiego w ciemno. Bo ty nawet nie masz zielonego pojęcia, co to będzie, znasz tylko dwa tytuły, tak?
No.
Znasz cztery tytuły i nic więcej o nich nie wiesz.
W zasadzie myśmy tak zawsze gadali, że kod to, kod tamto i tak dalej, ale Battlefield jeszcze idzie o krok właśnie dalej, bo od razu idziesz w ciemno, płacisz te 200 zł, I de facto kupujesz w ciemno jakąś niby, no mógłbyś za to kupić drugą grę i to jest straszne, bo za niedługo wszyscy tak zaczną robić i będziesz musiał tak, jak będziesz chciał 8-godzinną rozgrywkę, no to kupisz najpierw 4 godziny w podstawowej wersji, a później kup abonament czy coś tam za drugie tyle i dostaniesz drugie 4 godziny.
No i w taką stronę to wszystko idzie, no.
Masakra. No nic.
Znaczy, no umówmy się, w ciemno jak w ciemno, to nie jest tak, że kupuje się całą grę w ciemno, jednak wiadomo, jak ten Battlefield wygląda, tutaj jednak pole do zaskoczenia gracza jest ograniczone.
No tak.
No tak, ale...
Ale widzisz, ja na przykład bym pierwszy dodatek do Battlefielda, ten Back to Karkand, bym kupił. Ale ten drugi, co teraz wymyślili, ja nie pamiętam już, jak on się nazywa, Danger Close, coś takiego, no to w życiu bym za to 5 dych nie dał. No w życiu.
Znaczy, te ceny są jakieś chore, bo ja owszem kupiłem coś takiego do L.A. Noire, które tam zjechałem w recenzji, ale generalnie to była fajna gra. Tylko tam dostałem właśnie jakieś 4 sprawy dodatkowe, jakieś bonusy, tylko ja zapłaciłem za to 36 zł razem, a nie 200.
No nic, no zobaczymy, jak będzie wyglądać. Dalej, bardzo dobra wiadomość, jeśli chodzi o mnie, czyli Carmageddon Reincarnation.
O,
No co?
<laughs>
Gra się ukaże, no.
Wow!
Deweloperzy zebrali tam bodajże chyba 400 tysięcy dolarów na platformie Kickstarter. Fani się zrzucili, no i gra powstanie. Ja jestem zachwycony, bo uwielbiałem pierwszą część, drugą jeszcze bardziej do dzisiaj w nią gram. Właśnie może jakieś małe w to się grało, bo staram się przygotować na wakacje. No jak dla mnie genialna wiadomość. Mam nadzieję, że zrobią z tych pieniędzy użytek, chociaż zapowiadali, że gra nie będzie jakąś wielką produkcją typu AAA, ponieważ no, muszą najpierw sprawdzić, no po pierwsze, pracuje przy tej grze 10 osób, tak, a druga sprawa, muszą sprawdzić, czy seria może liczyć na łaskawe przyjęcie przez graczy,
Wsparcie.
nie może.
dokładnie. Więc zobaczymy, ty się nie odzywaj. No. Tak więc
Znaczy ja myślę, że to jest takie trochę... Znaczy ja się jednego boję, ja się boję.
jestem zadowolony.
Ja się boję trochę, że w dzisiejszym świecie... Wiadomo, jak to z Carmageddonem było, prawda? No generalnie rozjeżdżało się Bogu ducha winnych przechodniów, tak?
Ale nie ma to się bać, no stary, w Left 4 Dead
No i boję się, że w dzisiejszym świecie to będzie taki nowy symbol gry to zło i tak dalej i w ogóle co te gry robią z ludźmi.
a to zawsze będzie, ale w Left 4 Dead 2 na przykład strzelisz komuś w brzuch, to normalnie wypadają jelita i
Ale to są
Ale to są zombie.
widzisz to wszystko, no.
zombiaki, nie rozumiesz, to są zombiaki, to już jest co innego. Popatrz, to nie jest tak. Zrozum, poprawność polityczna działa w ten sposób. Jeżeli rozjeżdżasz niewinnego człowieka, jesteś złym wcieleniem demona. Jesteś diabłem po prostu wcielonym, jesteś zły, spaczony i w ogóle.
No coś w tym jest.
Ale jeżeli strzelasz do Araba, No to już jest terrorysta. No to do terrorysty to już można strzelać. To tak działa.
No bo nie wiesz, co ma w turbanie, no.
Żelek, pierdolisz to nieźle.
Żelek, jestem twoim fanem. Jestem twoim fanem.
Nie, ale to tak naprawdę działa.
Mówię.
Może, dopóki strzelasz do człowieka, jest źle, ale jeżeli on już jest arabskim terrorystą, to jest zajebiście po prostu.
Znaczy nie no, ja...
No wszyscy się cieszą i radujmy.
Tak. Znaczy Arab nie człowiek, innymi słowy, rozumiem. Jestem podobnego zdania.
Nie, tak wygląda poprawność polityczna.
No ale on ma rację, no fakt.
Znaczy ja bym się w każdym razie nie martwił. Póki na rynku jest GTA, to Armagedonowi nic nie grozi.
Myślę, że jest No właśnie, GTA też rozjeżdżasz przechodniów. I jak fajnie to wygląda w GTA 4 przy tym
Ale tam to teoretycznie nie
Oj, zajebiście.
silniku Euforia.
jest twoim zadaniem, no.
Jak nie? To znaczy, no dobra, okej.
No ale rozjeżdżasz bandytów, no.
<laughs>
<laughs> Kurde, wyszło za mnie zło.
Dobra. Dobra.
Kolejny temat, Harry Potter for Kinect, czyli zapowiedziano Harry'ego Pottera na Kinecta. Sorry, ja chcę zobaczyć też, ja chcę usłyszeć ten zajebisty dubbing, szczególnie Voldemorta, który po prostu brzmi, jakby wsadził sobie, powiem to, po prostu jaja między drzwi i ktoś by mu je ostro przyciskał. No po prostu nie. Nie, ja tego nie wyobrażam sobie tej gry. O.
Tak. No dobrze.
Czy...
Przetestujemy kiedyś.
Kiedyś się potestuję, no te Harry Pottery ostatnie to były no shity, no ale zobaczymy, co wymyślą.
No. Znaczy, ja jestem ciekaw, jak oni chcą w takiej grze zamieścić wszystkie 8 części, bo to na podstawie filmów jeszcze ma być, no i tam masz sobie latać na miotle, tak dalej, tak dalej, tak dalej, tak dalej. No pewnie to będzie fajne dla tych młodszych
No to będą takie epizody po 20 minut pewnie.
graczy. No, ale
Na takiej zasadzie Kinect Star Wars. To jest dobra zabawa w
ja widzę...
No.
gruncie rzeczy, ale takie casualowe mocno.
Ja chcę zobaczyć tańczącego Jabba Hutta. Yeah. <laughs> I to tyle, jeśli chodzi o Harry'ego Pottera. Taka ciekawostka. No i tu coś, czym żyje teraz internet i w ogóle growy świat w Polsce. Gry powodują wzdęcia, zapalenie pęcherza, <laughs> urazy nadgarstków, skrzywienie kręgosłupa, wzrost agresji i tak dalej, i tak dalej. Był sobie reportaż w telewizji. No co wy o tym uważacie? No, czy gry powodują wzdęcia?
Ja już nigdy więcej nie gram, boję się o życie.
Znaczy ja chciałem powiedzieć, że ja już może wiem, dlaczego mam wiecznie rozwolnienie, ale...
Znaczy...
Nie, tak na serio. Wiesz co, ja myślę, że to jest taka trochę inna mentalność u nas. Na zachodzie jest tego zdecydowanie mniej. Ja podam taki przykład. Grałem bardzo długo w tego Fira.
No.
No i poznawało się różnych ludzi w różnych klanach, nie? I to wszystko byli tak naprawdę młodzi ludzie w wieku poniżej 30 lat.
Wszyscy mieli skoliozę.
A jak nie, ale jak już się skumplujesz z ludźmi z Wielkiej Brytanii, z Niemiec, nie wiem, skąd tam jeszcze dużo ludzi gra na przykład w Skandynawii, to ja tam poznałem ludzi, którzy są starsi od moich rodziców.
Więc to jest, ja myślę, inna mentalność. U nas mentalność jest taka, znaczy mentalność, u nas gracza postrzega się jako 15-latka, który nie ma życia prywatnego i tylko siedzi przed kompem i nawala w te gry, bo nie ma nic lepszego do roboty. No na zachodzie jest to trochę inaczej jednak brane pod uwagę.
No oni chyba szukają sensacji po prostu, te wszystkie tabloidy i tak dalej, no. Nie znają się na...
Mówcie sobie co chcecie, zdemaskowali nas tym reportażem.
<laughs>
Już wiesz, czemu masz sakę.
<laughs>
No ja wiem, no naprawdę.
Tak. Się zwołują i będą robić jakiś zbiorowy pozew odnośnie tego reportażu. Można się wpisywać i takie tam.
Jaki pozew? Po co pozew?
No ja i tak nic nie da,
Za co pozew, kurwa?
No za ten reportaż.
Jezus Maria.
Protest, a nie pozew.
No dobra, nie no, było, chcą to jakoś
A, dobrze.
Nie no, czujesz, że twoje dobra naruszyli, nie?
nazwać.
No właśnie, obrazili mnie.
Dobra, to protest, no dobra.
Jak się wynajmie dobrego adwokata.
Idziesz na randkę z dziewczyną, ona się pyta, jesteś graczem?
O coś tam i tam tak. <laughs>
Tak. No i tu masz wzdęcia wynosi. I po randce.
O, będziesz pierdział w łóżku.
No.
No a czekaj, co tam jeszcze było? Zapalenie pęcherza, no. Nie wiem, ja nie mam problemu z oddawaniem moczu, nie wiem jak wy.
Żadnych. Ja w ogóle nie wiem.
Czekaj, idę sprawdzić.
<laughs>
<laughs> Jak nie wrócę...
Nie no.
Ja nie dostrzegam zależności między grami a moczem, to jest tak daleko pociągnięte dosyć.
Nie wiem, no, chyba jak ktoś ma perwerę.
Prawda jest taka, że no, jakiegoś młodego kolesia posłali zrób reportaż o grach i nie miał co zrobić, no to <laughs> wymyślił sobie jakąś historyjkę dziwną.
Nie no, tam w tym reportażu się jakaś kobieta wypowiadała, pani psycholog, że tam leczy graczy i tak dalej, i tak dalej, że mają problemy różne, między innymi takie jak przed chwilą mówiliśmy o nich.
No, kolejnym problemem był ten uraz nadgarstków, no mi się... Powiem tak,
Jesteś
Ja wiem.
no...
zboczuchem i źle ci się to kojarzy, ja wiem.
Tak, mi się to kojarzy bardziej uraz nadgarstków, to chyba jak ktoś siedzi na RedTubie czy czegoś innym, to może sobie zrobić uraz nadgarstków, no ale...
Ja kiedyś sobie zwichnąłem łapę na huśtawce, to mi się wydaje, że huśtawki też powinno się zabronić, bo to też są złe.
Ale tu? O.
Ona pewnie była z internetem.
Tak.
No w Japonii pewnie mają, jak mają kibel z internetem, to ich huśtawkę. Więc
Dwa.
A czemu nie?
kto ich tam wie.
Czemu?
Jest wszystko pierdolenie, bo te urazy nadgarstków.
O.
O! Tak.
Frekwencyjnie więcej ludzi cierpi na urazy kciuka spowodowane telefonami komórkowymi. Potwierdzone badaniami. Dziękuję.
Proszę.
Ja myślę, że to jest dobre podsumowanie.
Tak, dziękuję, <laughs> idziemy dalej. Nie wiem, czy znacie taki magazyn sobie był, może jeszcze tam w Empiku jest, Playbox, czyli brat bliźniak CD Action, który w zasadzie chciał być takim najbardziej zajebistym pismem o konsolach. Upada. A w zasadzie
Bardziej komiksem.
Tak, miał być Playbox, wyszedł Gaybox.
upadł, no.
Upadł niestety.
Tak.
Nie wiem jak wy, ale ja się z tego powodu cieszę. A to dlatego, że to pismo było bardziej takim albumem ze zdjęciami z gier i reklamami. Natomiast wartość merytoryczna i w ogóle wartość, jeśli chodzi o artykuły, była bardzo mizerna, bardzo podobna do tego, co nam oferowało CD Action, w zasadzie kalka. Nic tam ciekawego nie znalazłem. Takie, jak to się mówi, pieprzenie o Chopinie, tak?
No coś w tym stylu.
No.
Znaczy, ja nie mam pojęcia, o co chodzi, ja tylko słyszałem, że tam jest dużo reklam. Ale to są konsole, więc mnie to nie jara.
No, dużo reklam, dużo obrazków. Taka gazetka była, dosyć gruba.
To może dla młodszych graczy to było czasopismo, takich, co jeszcze nie czytają albo coś takiego.
Znaczy ja wiem, jak tak czytałem opinię, to wielu, wielu graczom się to podobało. W sumie chyba gracze nie czytają.
Tak, znaczy nie, tam chodziło po prostu o to, że ono się sprzedawało najlepiej z tych wszystkich pism konsolowych, tylko sprzedawało się w 40% ogólnego nakładu.
Tak, sprzedawało się. Tak.
To było trochę nierentowne.
No, założenia wydawcy były trochę inne, no i niestety się przejechał na tym. Jeśli chodzi o sprzedaż.
Tak, czekaj, gdzieś tu mieliśmy opinię Smuglera, prawda?
<laughs> Tak, była.
Tak, to ten, Goso na blogu, to było genialne.
Tak, błagam, nie cytujmy tego hokeja w Kenii.
Ale ja chcę! <laughs>
Kurwa, tak, będziemy teraz cytować CD Action.
No
Pierdolę, tak
No dobrze.
oczywiście.
nisko upadliśmy.
Okej. No i w sposób... <clears throat> Bez tego no. I...
<clears throat>
Ding dong. I tym...
Już, proszę.
<laughs> To się wszystko wytnie.
<laughs>
Przepraszam, ja już nie wytrzymałem.
No jedziesz dalej, no dalej, dalej.
Tematem ogólnym dzisiejszego plaskacza są nowe konsole, co przyniesie nam nowa generacja konsol i czy rzeczywiście są tak bardzo potrzebne. Jak wy uważacie?
Nie, nie są potrzebne, stójmy w miejscu, kurwa mać. Co to jest za pytanie?
No i raczej.
Ui! Ej, no nie, nie wytnie się.
To się wytnie.
No dobra, to się wytnie.
Nie, nie!
Znaczy, czy jest potrzebna? Nie jest potrzebna, natomiast co przyniesie, no szczerze mówiąc, nie spodziewam się niczego nowego.
Tak.
Jeżeli popatrzeć, znaczy ja nie mówię o kwestiach technicznych, tam hardware, bla, bla, bla.
Więcej ramu.
Ja mówię bardziej właśnie o tych trendach, jakie się teraz robi na DLC, na jakieś season passy, o trendzie przechodzenia na cyfrową dystrybucję tylko i wyłącznie, bo takie też są plany podobno.
Tak, ale
Podobno.
No to może się wtedy właśnie urzeczywistnić, jak przy okazji mamy wielką premierę PlayStation 4, czy jakiś tam inny Orbis, tak? No i wprowadzamy nową jakość i dalej.
Ej. Ja chcę coś powiedzieć.
No co mów?
Na Graszu...
Tio!
<laughs> Przepraszam. <laughs> Na Graszu właśnie pisaliśmy o takich rzeczach jak, no ostatnio chociażby, że PlayStation 4 mają się pojawić reklamy podczas grania, czyli grasz sobie, grasz i nagle, nie wiem, grasz sobie w God of War'a, wycinasz komuś oko i reklama, nie wiem, tamponów albo czegoś tam.
Czekasz 25 sekund.
Ale w każdej instrukcji jest napisane, że trzeba robić przerwy w graniu. To jest dla twojego dobra wszystko.
Tak, to powinniśmy jeszcze za to dodatkowo płacić pewnie.
No,
No.
No będziemy za to płacić przecież.
Oczywiście gry nie będą tańsze na pewno, a oni będą sobie podwójnie zarabiać. Jakby gra była o połowę tańsza, to jeszcze bym to przemyślał. Na zasadzie, no jeżeli to nie będzie takie irytujące, to może to jakoś przejdzie. No, drugą rzeczą było, co oni bardzo chcą zrobić, blokadę używanych gier, no nie?
Znaczy ja jeszcze chcę tylko do tego tak dopowiedzieć, że moim zdaniem to już byłoby takie...
No.
Znaczy dla mnie wizja reklam przerywających ci w połowie grę to jest trochę taka wizja samounicestwienia się społeczeństwa konsumenckiego. Dziękuję.
Ja mam
Tak,
Ale to jest tylko patent.
nadzieję...
ostateczny krach systemu korporacji.
No tak, tylko że parę lat temu płacenie za to zbroję dla konia było nie do pomyślenia.
<laughs> No.
<laughs>
Zbroja. A ty wiesz, że ja niedawno kupiłem
Ale...
Sorry.
Obliviona w wersji Goty i mam to DLC?
Świetnie.
Czekaj,
O Jezu.
o czym wy mówicie?
O uzbrojonym koniu.
No nie znasz tego?
Ale...
Koń w hełmie.
Oblivion, Elder Scrolls Oblivion było coś takiego, że wypuścili DLC za chyba $4 i to była
Aha.
Wiesz, taka indie game.
zbroja dla konia.
Ale to ja wiem, co to jest za gra. Tylko nie
No.
No to jest taka legenda branżowa już, ale
strzeliłem. A, dobra.
No.
fajnie się ją przytacza w tekstach, więc...
Dobra, niech będzie.
W każdym bądź razie, no jeśli chodzi o technologię graficzną, to oczywiście są nam potrzebne nowe urządzenia, no PlayStation 3 i Xbox 360, no są starymi dziadkami i wiele już nie mogą pokazać, no i no nie, no z drugiej strony troszkę mnie to martwi, bo mam wygodną sytuację, że gram sobie w nowe tytuły na moim starym pececie i mogę sobie pograć w multi.
No nie.
Ja uwielbiam grać właśnie przez sieć tylko i wyłącznie na PC. I jeżeli wejdzie nowa generacja konsol, no to ja już sobie na pececie za bardzo nie pogram, bo nie będzie mnie stać. Kupię tą konsolę pewnie i będę na niej pomykał i będę tylko w singla trzaskał. Z drugiej strony, no szlag mnie trafia, jak ja widzę, że od 5 lat grafika zbytnio do przodu się nie posunęła. No dalej kraj...
Ale ona się nie posunie dalej.
No ja wiem, no... Aha, chodzi ci o następną generację konsol.
No nie. No nie. No nie.
No właśnie, i to też mnie irytuje, bo oni coś tam już pieprzą, że... No zresztą widzieliście obrazki z Unreal Engine'a 4, no i jak...
Ale te obrazki, one były tylko po to, żeby pokazać Sony i Microsoftowi, że zrobili cienkie konsole. Że Epic chce lepszy hardware.
No tak, nie ma to jak pokazać im ile, 5-6 lat po premierze konsol, że konsole są cienkie.
No.
Bo teraz zrobili lepszą technologię. Kurwa też się postarali.
Ale oni to puścili pewnie... No, dobra. Niech będzie.
Ale no, kurczę, no mam obawy właśnie to, co mówicie, że grafika zbytnio do przodu nie pójdzie. Ja wiem, że grafika nie jest najważniejsza, ale de facto no płaskie klamki w Modern Warfare 3, no Jezus Maria, no what the fuck.
No nie pójdzie.
Toż to ja...
Ale prawda jest taka, że jeżeli grafika standardowych tytułów w następnej generacji będzie, powiedzmy, dorównywała Unchartedowi 2 albo 3, to dla mnie mogą tak wszystkie gry wyglądać.
Tak, ale
Nie mam z tym
No to
przez pierwszy rok.
najmniejszego problemu.
Ale przez pierwszy rok, bo później stwierdzisz, że mogłoby być lepiej, no. Bo znajdziesz nagle, kurde, tu jest coś tam.
Oj tam.
Ale ja tak wrócę do tych płaskich klamek, bo myśmy przed rozpoczęciem nagrywania Grasza tutaj z paroma czytelnikami rozmawiali na ten temat, bo chodziło o to, że w recenzji Modern Warfare 3, gdzie właśnie zwróciłem na to uwagę, trolle stwierdziły, że jak można w ogóle patrzeć na klamki w drzwiach podczas gry.
No.
No więc, moi drodzy, można pod warunkiem, że od 5 lat w żadnej grze wideo nie widziałem płaskiej klamki. No Jezu, no ludzie, no kurwa, to jest po prostu masakra, no i to nie chodzi o to, że to jest gorsza <laughs> przyjemność z rozgrywki, tylko o sam fakt, no. Za niedługo wrócimy do sześciokątnych kół, no. <laughs>
Ja jestem za.
<laughs>
To by była prawdziwa rewolucja.
Zacyn.
Zamiast grafiki do przodu, to cofniemy się generację do tyłu.
Stary, no.
Tak, to jest taki renesans będzie.
O. Tak, no mamy już Minecrafta przecież.
To będzie takie retro i wszyscy będziemy znowu chodzić z tymi takimi magnetofonami, nie? Na barku.
No tak, raczej.
<laughs> No w sumie...
A, to może nie.
<laughs>
No ale wtedy nie byłoby problemu z dorównywaniem kompowi konsoli i tak dalej.
Ale wiecie co? W pewnym sensie trochę to robimy. Zauważcie, bo gry indie...
No tak.
Znaczy ja tutaj nie jeżdżę po grach indie, one są fajne, tylko tak graficznie dużo gier indie to jest właśnie takie cofanie się generacji do tyłu, tak?
Ale to się pomysły liczą.
No...
To jest celowanie w inne gusta.
Tak, dokładnie, a poza tym w inny target.
No zupełnie inny target.
A czy ja wiem, czy inny target? Ja lubię indie games.
No tak, ale ja...
Ale ty należysz do grona tych starszych graczy już, tak?
Aha, no dobra.
No.
Tak jak ja, tak jak Michał, tak jak Mecen, no...
I Dante.
I Dante.
Nie, ja nie. Ja od
Dante.
<laughs> Nie masz brody?
wczoraj gram.
Cholera. Gracz z brodą.
Dobra, tak, takie są z nas dziadki, naprawdę.
Ej, ale patrząc na przykład, no Nintendo zawsze z tej całej otoczki się wyróżniało.
No.
Nintendo i ich Wii U, to już teraz wiadomo, że ich konsola będzie przestarzała, jak tylko pojawią się następcy PlayStation 3 i Xboxa 360, no.
No Wii też było przestarzałe.
Tak, tylko
Znaczy, ale Wii jako pierwsze wprowadziło ten tak,
A się najlepiej sprzedało.
te kontrolery ruchu takie, no.
te machanie przez...
Wiecie co, to machanie przed ekranem telewizora to już było za czasów PlayStation 2. Tam.
Tam był EyeToy na przykład.
Tak, EyeToy.
O. W zasadzie do Dreamcasta też już były takie prototypy. A to jest jeszcze generacja wstecz.
No w każdym bądź razie teraz tam Gearbox na przykład mówił, że Aliens Colonial Marines będzie najładniej na konsolach wyglądał właśnie na Wii U, ze względu na to, że ma nowsze bebechy, co byłoby dziwne, jakby miało słabsze od pięcioletniego Xboxa, tak? On ma 5 lat czy więcej? Cholera, już nie pamiętam. Albo więcej.
Ej, Michał.
6 chyba. Bo to 2006 był.
To słucham cię.
Dostałeś polonistyczną zjebę, mówi się w każdym razie, nie w każdym bądź razie.
O, ma kulpa. No.
Tak, Dante?
Nie no, że Xbox to chyba był 2006, tak.
No to trochę czasu upłynęło, no.
Co tam się dzieje?
Mateusz się fapnął.
<laughs>
No.
Właśnie potwierdza, że można uszkodzić sobie nadgarstki, będąc graczem.
Tak.
<laughs>
Tylko podczas naszych plaskaczy jestem w stanie sobie tak uszkodzić nadgarstki, niestety.
Tak.
No i moi drodzy, my już będziemy kończyć.
Xbox 360 to jest 2 grudnia 2005 rok.
<laughs> Nie, już będziemy kończyć. Nie, powiedzmy coś jeszcze.
Ale powiedzmy coś jeszcze. A właśnie, a jaki był temat w ogóle tego?
<laughs>
Nowe konsole.
Nowa generacja konsol, czy...
Nowe konsole. Aha. To ja chcę powiedzieć, czego oczekuję od nowych konsol.
Znaczy wiecie...
Mogę powiedzieć?
No.
No.
Bo ja bym chciał przynajmniej stałe 30 klatek na sekundę, przynajmniej 720p, lepszej fizyki, lepszego AI i grafiki na poziomie Uncharted 2. Dziękuję.
Okej, pogadamy ze Świętym Mikołajem, zobaczymy, co da się zrobić.
Dzięki.
A może skoro Mateusz ostatnim plaskaczu właśnie tak ładnie zakończył, to i tym razem oddaję ci głos.
To teraz ja powiem. Dziękujemy wam za uwagę. Widzimy się, słyszymy się w zasadzie za tydzień na pewno, gdzie z pewnością wypowiemy się w troszkę bardziej profesjonalny sposób niż dzisiaj. Dziękujemy, siema.
Nie ma szans.